Szlachetna Paczka to jeden z największych programów społecznych w Polsce. Co roku łączy rodziny w potrzebie z darczyńcami i wolontariuszami. W tym roku wciąż brakuje ponad trzech tysięcy osób gotowych zaangażować się w ten projekt. W naszym regionie, również na Pomorzu, są jeszcze miejsca dla tych, którzy chcą zrobić coś wyjątkowego. O tym, jak wygląda wolontariat w praktyce, kto może się zgłosić, jak bardzo taka pomoc zmienia życie zarówno potrzebujących, jak i samych wolontariuszy, porozmawiamy dziś z Angeliką Sobkowiak, liderką rejonu Szlachetnej Paczki w Czer- Czersku. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, Pani Angeliko, miało być dwie godziny, troszkę się przesunęło.
Tak, <laughs> niestety,
No takie są uroki estakady, takie są uroki trójmiejskiej obwodnicy.
tak, dzisiaj od samego rana zostałam pokonana przez korki.
Mhm. Obyście nie byli pokonani w tym dniu, w którym będziecie najbardziej potrzebni, czyli w Noc Cudów.
O nie, kochany, w tym dniu wszyscy jesteśmy zwarci, gotowi, naprawdę działamy na sto procent. Tam nie ma mowy o spóźnieniach, o posunięciach, czymkolwiek, także.
Ale zanim do tego dojdzie, do tego nocu, no, Nocy Cudów, no to trochę musicie popracować.
Po, porozmawiajmy tak o, o tym, jak wygląda sytuacja Szlachetnej Paczki w regionie pomorskim.
Mhm.
Ilu wolontariuszy działa obecnie w Czersku i okolicach i ilu jeszcze potrzeba, by dotrzeć do wszystkich rodzin?
Więc w samym Czersku mam około dwudziestu wolontariuszy. W Czersku w rejonie, tak, bo to obejmuje czerskie gminy. Do tej pory sam Czersk miał pod sobą również Czarną Wodę Osieczną. W tym roku udało się otworzyć dwa nowe rejony u nas w okolicy, z czego się bardzo ogromnie cieszymy. Tym bardziej, że te rejony pootwierali moi wolontariusze, którzy wcześniej działali ze mną na rejonie, więc... Ale ogólnie na ten moment jakby w samym Pomorskim potrzebujemy jeszcze stu pięćdziesięciu wolontariuszy, koło pięćset już mamy przeszkolonych.
Mhm. To jaki powinien być dobry wolontariusz, Pani Angeliko Szlachetnej Paczki? Czy liczy się bardziej konkretne, liczą się bardziej konkretne umiejętności, umiejętności, czy raczej serce, no i otwartość na drugiego człowieka, bo te sytuacje, jeżeli wchodzicie do rodzin, patrzycie, no czasami one są tragiczne.
Zdecydowanie otwarte serce na, na krzywdę drugiego człowieka, po prostu. I myślę, że to jest taki bodziec, który gdzieś w osiemdziesięciu procentach wystarcza. Pozostałe dwadzieścia procent, kochani, to jest czas.
Pani Angeliko, a kto się zgłasza? Czy, czy to są, czy to jest głównie młodzież, osoby pracujące, rodzice, seniorzy?
A różnie. Ostatnio, bo oprócz tego, że jestem liderem, jestem też młodszym trenerem wewnętrznym i mam tę przyjemność szkolić wolontariuszy. Ostatnio szkoliłam panią, która była na emeryturze. Po prostu stwierdziła, że teraz ma więcej czasu i poświęca się dla pracy na, dla, na rzecz innych ludzi po prostu.
Czy chętnie wolontariusze przybywają do Szlachetnej Paczki? Czy ciężko jest ich zgarnąć w szeregi?
To znaczy co roku, nie wiem jak jest gdzieś dalej, ale u nas to w miarę funkcjonuje. Ci ludzie są. Bardzo często jest tak, że wolontariusz zostaje. Zawsze powtarzam, że Szlachetna Paczka to jest mój największy i najpiękniejszy nałóg, w jaki w życiu wpadłam i myślę, że większość z nas ma podobnie. Co roku wiadomo, no są jakieś tam problemy, zawsze się coś tam wykrzaczy czy cokolwiek. Wtedy bardzo często <laughs> lubimy powtarzać, że to już ostatni raz. W momencie, jak przychodzi ten weekend cudów, my już wiemy, że za rok wracamy i, i nie ma o czym gadać.
Ja chciałam zapytać, bo badania pokazują, że aż dziewięćdziesiąt procent Polaków w tym roku nie podjęło żadnego wolontariatu. Z czego może wynikać ten opór, zwłaszcza tutaj na Pomorzu? Ludzie się boją, nie wiedzą, czego się spodziewać, czy może nie mają czasu?
Myślę, że to jest też brak świadomości, brak wiedzy, na czym to polega. Też nie oszukujmy się, no żyjemy w takich czasach, gdzie jesteśmy zaganiani, ciągle tylko praca, praca, dom, praca, dom. Człowiek goni nie wiadomo za czym, a, a nie ma tej chwili, żeby się po prostu zatrzymać.
Goni za lepszym jutrem.
Też pewnie tak.
Tylko szkoda, że gdzieś nie widzi tutaj mm, pomocy, chęci. To znaczy inaczej, pomoc może widzimy, tylko właśnie jest ciężko, żeby, żebyśmy my, może to będzie złe słowo, ale zmusili się do tej pomocy. Pomogli komuś innemu. Czemu takie mamy wewnętrzne przekonanie, że kurczę, pomógłbym, ale no jednak nie.
Do tego nie można zmusić. To jest po pierwsze. Jeśli już ktoś się zgłasza, to zgłasza się na sto procent. Ja zawsze powtarzam, że każdy, który przyjdzie do wolontariatu, do Szlachetnej Paczki, każdego sto procent jest naprawdę mega ważne. Doceniamy każdego wolontariusza. Z tej okazji również mamy jakby takie uhonorowanie po, po weekendzie cudów. W całej Polsce, w każdym województwie odbywają się gale wolontariatu Szlachetnej Paczki. Myślę, że to jest takie, takie piękne zwieńczenie danej edycji. Chęć w ludziach jest. Jest naprawdę chęć, tak jak widzę po moich wolontariuszach. Słuchajcie, wspaniali ludzie. Ja zawsze powtarzam, u mnie w Czersku są najlepsi. <laughs> Nie ma nigdzie lepszych, ale są chęci, naprawdę.
Trudno jest być i ciężko wolontariuszem?
To jest, jeśli już znajdziesz ten czas, to to jest mega przyjemne, po prostu. Nie widzę żadnych złych stron. Przede wszystkim to też, jakich ludzi poznajemy. Zawsze powtarzam, że kocham Szlachetną Paczkę za ludzi, którzy biorą w niej udział i to jest po prostu mega, mega fajne.
Dobrze, to jest fajne, to jest trudne, ale jak przełamać taką, taki, taki lęk i niepewność, jak wygląda pierwszy kontakt wolontariusza z rodziną potrzebującą pomocy?
Zanim wolontariusz wyjdzie do rodziny, on jest wyszkolony. Tak, my mamy te wdrożenia, szkolimy tych wolontariuszy. Każdy wolontariusz ma wsparcie w swoim liderze. Mamy też wspaniałego menadżera u nas w Pomorskim, Piotr Remieszka, pozdrawiam cię serdecznie. Więc mamy wsparcie, my nie jesteśmy sami i taki wolontariusz, który przyjdzie, nawet jeśli gdzieś tam czuje się niepewnie, uważam, że ma ogromne wsparcie w ludziach wkoło.
I to nie jest wcale takie trudne.
A co konkretnie należy do obowiązków wolontariusza w Szlachetnej Paczce od momentu zgłoszenia do, się do programu aż do finału akcji?
No najpierw zgłaszamy się do, do projektu, wchodzimy na stronę wiosna kropka p l, zgłaszamy się, potem czekamy na kontakt z rekruterem. To jest tak jakby pierwszy styk, styk z, ze Szlachetną Paczką. Później są te wdrożenia, więc stawiamy się na to wdrożenie. Uczymy się tego, jak być tym wolontariuszem. Poznajemy tutaj też arkusz, to na czym będziemy pracować. Później odwiedzamy rodziny. Z reguły jest tak, że nigdy wolontariusz, który jest jakby świeży, nie idzie sam z drugim świeżym, tylko zawsze łączymy te pary, żeby szedł doświadczony z nowym wolontariuszem. Więc naprawdę nie ma się czego bać, działać i, i robić po prostu. Później wiadomo, kontakt z, darczy-, z darczyńcą. Darczyńca, jeśli już się zgłasza, mamy cudownych darczyńców. Oni strasznie starają się dopasować tą paczkę stricte pod tą rodzinę, więc ten darczyńca bardzo często do nas wydzwania. A kurteczka w takim kolorze czy w takim, a rozmiar taki, a myśli pani, że coś jeszcze by można było, więc ten kontakt też jest mega ważny właśnie, właśnie z darczyńcą. Później wiadomo, no jest ten weekend cudów, tak? Rozwozimy te paczki po rodzinach. To jest, uważam, najpiękniejszy moment. I tak właściwie powiem szczerze, że niech zazdrości każdy, kto, kto tego nie przeżył, dlatego że emocje, które towarzyszą właśnie w trakcie weekendu cudów, towarzyszą nam potem przez cały rok. Zawsze mi się pytają, co ty z tego masz, Angelika, po co ty to robisz? A ja, moje zdanie jest takie, że ja czasami biorę z tego więcej niż te rodziny. W sensie wachlarz emocji, to wszystko, co się dzieje, zostaje ze mną na rok i ja czerpię z tego siłę przez kolejny rok, po prostu.
No właśnie ja chciałam powiedzieć, że do pewnych decyzji się dorasta i to jest tak, jak pani powiedziała wcześniej, można zacząć wolontariat albo w bardzo młodym wieku, albo już później na starość i to jest obopólna korzyść. Tak. Tak to wygląda, bo te historie, które, które się pojawiają w naszym życiu, jeżeli chodzi o też wolontariat, no to potem dają, tak jak pani powiedziała, emocje i siłę. Ja chciałam zapytać o te konkretne historie z Czerska lub okolic, które najlepiej pokazują, jak wolontariat zmienia życie rodziny i samego wolontariusza.
Nie pamiętam już, u ilu rodzin byłam, ale opowiem wam historię dziewczyny. Nie wiem, czy się nie popłaczę, bo wzrusza mnie bardzo. Ilekroć patrzę na tą dziewczynę, wzrusza mnie ta osoba bardzo, więc pamiętam, miałam wtedy rejon właśnie Czersk, Czarną Wodę, Osieczną. Zadzwoniła do mnie dziewczyna i mówi: Angeliko, czy byś mogła pojechać? Poznałam teraz na jakichś tam warsztatach dziewczynę, trzeba jej pomóc. Ja mówię, jejka, tak daleko, ale dobra, jedziemy. Słuchajcie, w momencie jak przyjechałam do niej do domu, już po pierwszej rozmowie jakby z nią, wychodząc od niej z domu, odwróciłam się w drzwiach i powiedziałam, że mam do ciebie kawałek, ale to, że dziś mogłam cię poznać i do ciebie przyjechać, to jest najlepsze, co mogłam zrobić dla samej siebie, dlatego że takich ludzi uważam, że trzeba cenić, szanować i wspierać.
Ta pani dostała strasznego kopa po tej szlachetnej paczce. I słuchajcie, jakie było moje zdziwienie w tym roku, ona zgłosiła się do wolontariatu, więc e, dla mnie...
Ale to już znamy, znamy parę takich przypadków, gdzie właśnie osoby...
Piękna historia. Znamy, tak. Znamy ktoś, kto otrzymał pomoc, później zostaje wolontariuszem tak jakby no, w podziękowaniu i pokazać to dokładnie.
Mhm. Te dobro powraca.
Dokładnie. Ja szkoląc wolontariuszy bardzo często słyszę te historie, ale w zeszłym roku czy w tym roku, jak zobaczyłam, że się zgłosiła, ja miałam sama okazję przeżyć to na własnej skórze i to jest po prostu niesamowite. Tego nie kupisz za, żadnych, za żadne pieniądze, tego nie dostaniesz od tak. To trzeba po prostu przeżyć, przyjść i zobaczyć.
A co powiedziałaby Pani osobom z Pomorza, które wahają się, czy zgłosić się do Szlachetnej Paczki? Dlaczego warto zejść z utra- utartego szlaku i spróbować? Ja myślę, że już po tym historii, to jak w jaki sposób Pani opowiada, to już myślę, że masa wolontariuszy powinna się zgłosić, ale rada, poprosimy.
Nie ma rad. Słuchajcie, jeśli macie chęci, chcecie spróbować, po prostu zapraszamy. Niesamowite przeżycie. Mówię, dla mnie to jest po prostu coś wspaniałego. Zawsze mówię, że z wielu rzeczy w życiu mogłabym zrezygnować, ale nie z wolontariatu właśnie w Szlachetnej Paczce. Zapraszam serdecznie każdego, kto ma tylko przebłysk, że może dam radę. Jeśli się wahasz, nie masz czasu czy cokolwiek, znajdziesz. Naprawdę, im więcej mamy zajęć, ja sama po sobie widzę, tym bardziej potrafimy sobie to wszystko poukładać i, i ogarnąć. I naprawdę warto, po prostu warto.
Jak to się mówi, dla chcącego nic trudnego.
Oczywiście.
To już na zakończenie przypomnijmy, gdyby ktoś właśnie słuchający nas teraz zdecydował się i po tej rozmowie, tak, ale w ogóle na przykład chciałby dołączyć do Szlachetnej Paczki, gdzie szukać informacji?
Mhm. Nie tylko z okolic, nie tylko z okolic Czerska. Mhm.
My generalnie ogłaszamy się wszędzie. Ja sama trafiłam, słuchajcie, o właśnie, ja sama trafiłam przez przypadek z Facebooka. Przegląd... Tak, tak mi mówią, ale u mnie to tak właśnie szło. Zobaczyłam na Facebooku gdzieś tam ogłoszenie, kliknęłam, zgłosiłam się jako wolontariusz, po czym otrzymałam telefon, że niestety w Czersku nie ma takiej możliwości, bo e, nie ma lidera, więc nie ma oddziału e, i, i tam nic nie podziałamy. Musiałaby się zgłosić na lidera. Zastanawiałam się tydzień czasu. E, Trafiłam na moją koleżankę, Ania Bielaska-Jutrzeńska. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie, bo to właśnie ona powiedziała: Angelika, jak nie ty, to kto? Więc zdecydowałam się, otworzyłam ten rejon. Słuchajcie, my ten rejon w Czersku cztery lata temu otworzyliśmy w dwa tygodnie. W dwa tygodnie zebrałam szesnaście wolontariuszy. My wtedy, pamiętam, mieliśmy sześć nieletnich. I szkoleniowcy, którzy do nas przyjechali, potem się śmieli, mówią: Angelika, my to pokazujemy, jak szkolimy nowych liderów, to twój przykład podajemy na szkoleniach. Ja mówię, ale czemu, jak? No bo mówi, ja do ciebie przyjechałam, a tak, wszyscy, co byli dorośli, no to Angelika do mnie zadzwoniła, Angelika mnie wrzuciła do, do Szlachetnej Paczki, a te, które były osoby nieletnie, No to uwaga, Roxana mnie jakby poprosiła, żebym wzięła w tym udział, a Roxana to moja córka, którą też wciągnęłam w wolontariat, więc
Czyli Angelika temu wszystko winna.
no tak mówią.
Słuchajcie, nie ma rzeczy niemo- Słuchajcie, nie ma rzeczy niemożliwych.
Ale w pozytywnym tego słowa znaczeniu.
Nie było lidera w Czersku?
Mhm.
Jest
Już jest.
Jest, tak.
lider. <laughs> Już od czterech lat i wszystko pięknie.
Ilu,
Naprawdę nie bójmy się nowych wyzwań, kochani. Polecam, wolontariat w Szlachetnej Paczce polecam każdemu.
ilu wam brakuje jeszcze wolontariuszy?
W samym Pomorskim koło stu pięćdziesięciu.
Mhm. To niedużo.
Nie, tym bardziej wdrożenia, słuchajcie, nadal trwają. Z tego co wiem, również u mnie na Czersk zgłosiły się nowe osoby, więc czekamy, kochani, aż się wyszkolicie i działamy. Rodziny już mamy. Na dzień dzisiejszy w samym Czersku mam zgłoszone po, koło dwudziestu rodzin, które już zaczynamy odwiedzać, bo my już jeździmy po tych rodzinach.
Działajcie. Życzymy wam wszystkiego dobrego, dużo mocy, dużo szczęścia i wytrwałości przede wszystkim. No i sukcesu w tym, czego to, to, co chcecie osiągnąć. Przede wszystkim pomóc. Pomóc drugim osobom.
Tak, tak.
A was, drodzy słuchacze Radia Kaszëbë, zapraszamy do tego, abyście weszli w szeregi wolontariatu, weszli w szeregi Szlachetnej Paczki, a do tego zachęcała między innymi dzisiaj Angelika Sobkowiak, liderka rejonu w Czersku Szlachetna Paczka. Bardzo dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję serdecznie i do zobaczenia w pracy w Szlachetnej Paczce.
Jesme dlewaj.